Czerwone kółeczko z krzyżykiem to jest moment domknięcia składu. Później wytłumaczę, co to jest to domknięcie składu. Zielone kółko to jest niby yy, obszar, na którym ma paść strzał. Czyli odległość między rzutkiem a tym kółeczkiem to jest niby ich yy, wyprzedzenie. Jak zauważysz później na, przy następnych strzałach, yy, to im się, ta odległość się nie zgadza. W, w innym momencie pada, w innej odległości pada strzał niż ta przez nich, przez filmowców yy, wyliczona teoretycznie. No skoro oni mają problem z wyliczeniem, ze zmierzeniem tej odległości, no to jak strzelający w emocjach zawodów ma być w stanie yy, w ten sposób yy, zaplanować wyprzedzenie i tak oddać strzał? Szyna powinna być bardziej spłaszczona niż tu widzisz na tym filmie, ale pewnie y, ciężko było ustawić inaczej y, kamerę.
Odjazd od rzutka. No dobrze, i też przyspieszamy lufę i proszę to wyliczyć. Zatrzymujemy się, się na rzutku, ruszamy od niego. No i co? I pozostają nam dwa pytania. Ile mu dać, ile odjechać, ale to nie jest wszystko. O ile ma być większa prędkość kątowa lufy od prędkości kątowej rzutka, żeby go yy, trafić. Proszę to na strzelnicy zrobić. Teraz stałe wyprzedzenie. No dobrze, tutaj jeszcze jesteśmy w stanie to zrobić, o ile oczywiście wyliczymy, ile to stałe wyprzedzenie ma być. Już nas prędkość kątowa lufy w stosunku do prędkości kątowej rzutka nie interesuje, bo jest taka sama, proszę bardzo.
Ta technika, na, nazwijmy ją na skuśkę, pewnie sobie to lepiej przetłumaczysz, to już jest jedna wielka paranoja. Zauważ, że odległość, w której faktycznie pada strzał, czyli to ich niewyprzedzenie, jest, jest spokojnie o połowę mniejsza niż ta, co zaproponowali teoretycznie. A na czym polega herbatka? Też taki, takie głupie podejście do strzału. Tak jak w tym kawale. Ile słodzisz herbatkę? Cztery łyżeczki, ale nie mieszam, bo nie lubię słodkiej. Ile wyprzedzasz rzutka? Dwa i pół metra, ale czekam, aż doleci, bo to jest za dużo. No, szukanie punktu G, jak wiadomo, to już jest całkiem bez sensu. No ale niestety bardzo wielu próbuje się ratować w ten sposób. No i czasami, czasami trafiają.